Witajcie, Diodek z tej strony. Kolejna lampeczka rowerowa dzisiaj. Lampka rowerowa Coblight, oczywiście jakiś no-name z Chin. Model oficjalny ZH-668, aczkolwiek pewnie z przymrużeniem oka możemy to traktować. Tak się oto ona przedstawia. Kosztowała mnie około 10 zł, tak więc szału nie ma. Zasilana jest na baterię AAA, dwie sztuki konkretnie, niestety nie ma ich w zestawie. Mam jakieś tam swoje akumulatorki, zaraz zobaczymy, do czego ona będzie zdolna w terenie. Ale najpierw jak ona w ogóle funkcjonuje. Jest to unboxing, tutaj mamy już zszywki, tak więc ja jeszcze tego nie otwierałem, zaraz zobaczymy. To się rozkłada, nie. Z instrukcji na tyle to raczej za dużo się nie dowiecie. Na pierwszy rzut oka bardzo przypomina lampkę Rock Brosa, którą recenzowałem jakiś czas temu. Nawet ją mam przy sobie, tak więc Rock Bros, ten chiński no-name, no różnica jest. Ale słuchajcie, w budowie no nie jest podobna. No kurczę. Duży, duży brat. No ale skupmy się na niej. W zestawie mamy zaczep, który jest standardowy, wykonany z jakiejś znaczy gumy miało być, żeby nie było. Ja wiem, jak to teraz zabrzmiało, aczkolwiek przy rozciągnięciu mam wątpliwość w jakość, słuchajcie, tej gumy. Jakoś tak dziwnie ona wraca. Tutaj coś gumowego, lekkiego, różowego odpadło. No nie powiem. To będzie duża zagadka, jak długo to wytrzyma, ponieważ no ta guma jakoś tak dziwnie wraca, aczkolwiek no zobaczymy. Zaczep, tak samo jak w przypadku Rock Brosa widzę, jest regulowany. Ale zaraz zaczepimy lampkę. Lecz najpierw włożymy baterię, zobaczymy, co z tego w ogóle wyjdzie. Jakaś biegunowość, oznaczenie, coś. Tak, tyle co nic. O. Serio? Powiem wam, że akumulatorki ciężko wchodzą. Działać działa, ale żeby to dopchnąć do końca, to coś nie bardzo. No jak widzicie, to troszkę nie halo. Zamknąć się zamknie, ale no. Już minusik jest drugi. Pierwszy z tym cudem, drugie z włożeniem baterii. Tak samo jak w przypadku pewnie Rock Brosa, albo i nie.
<laughs> Bez jaj. No nie, no, ale numer. Przerabiałem wiele tanich lampek, ale to już chyba idzie na rekord. Nawet nie można tego dobrze włożyć, słuchajcie. Ale kino. No nie wierzę. <sighs> Ale... Dobra. Trzecia wtopa. Lampki na dobrze nie można włożyć. Jak ona działa? Czerwone światełko, niebieskie światełko, niebieskie światełko mrugające na zmianę z czerwonym. Fajny bajer, nie? I wyłączona. Tak więc mamy trzy tryby. I w zasadzie... Kurczę. Nie. Szczerze, lipa. Jedna wielka lipa. Naprawdę, no nie wiem, no... Plus działa. Wszystko inne na minus. Kurczę, taka fajna lampka się wydaje, naprawdę. Uchwyt jako tako, ale no kurczę, no nie, nie. Nie, tak być nie powinno. Nie będę, słuchajcie, nad nią już tutaj, że tak powiem, się rozwodził. Zobaczycie ją w terenie. Może chociaż tyle, co ją uratuje, a werdykt pozostawiam wam, bo to jest po prostu szok. Tak więc zapraszam was na testy w terenie.
4-5 metrów za lampką jestem teraz i powiem Wam, że naprawdę bardzo fajnie świeci. Czerwony tryb jest bardzo mocny, moim zdaniem nawet aż za mocny. No aczkolwiek za mocny to nie wiem, czy zawsze może być, chociaż... No cóż, rzecz gustu, tutaj nie będę się wykłócał. No ile ten czerwony tryb jest naprawdę w miarę fajny, tak słuchajcie, zmieniamy na niebieski. No kurde blade, wali po oczach aż miło, <clears throat> miło, no wiecie, o co chodzi. Nie idzie na to spojrzeć. Jeżeli ktoś będzie jechał za wami, to naprawdę nie będzie zadowolony. Myślę, że usłyszycie kilka słów od niego. A jeżeli ktoś na słowach nie chce skończyć, woli rękoczyny, bach. Nawala po oczach jak głupia, dosłownie. Taki paradoks, tania lampka, duża moc, czyli coś, co zawsze byśmy chcieli, ale no kurczę, to wykonanie, no moim zdaniem nie jest warte zachodu. Widzieliście problem z tą gumką, zaczep można przeboleć, bo tak między Bogiem a prawdą jak włożycie, to już w zasadzie on już tam sobie będzie. Baterię możecie wymieniać i bez tego, ale no właśnie, z tymi bateriami. Pokazałbym Wam test tej lampki, jak ona, że tak powiem, Świeci tam, gdzie widzicie te światełka, tam są latarnie, tam jest druga część, że tak powiem, tego terenu. Wczoraj nawet testowałem tą lampkę właśnie pod względem tego, jak ona tam daleko, zobaczymy ją i naprawdę 50 metrów to jest na luzie. Tylko problem pojawił się taki, że podczas pierwszego z testów lampka się po prostu wyłączyła. Nawet nie wiedziałem, kiedy dojechałem tam do punktu docelowego, czyli tam, gdzie są te światełka. I patrzę w tył, ciemno. No wybaczcie, tutaj nie ma jakichś mega wybojów, to jest no w miarę równy teren. Patrząc na to, że to jest park, no to jak mamy polegać na lampce, która potrafi się wyłączyć w byle terenie? No nie, nie, nie. To moim zdaniem w ogóle szkoda zachodu. Jak z reguły mówię, czy warto, czy nie warto, ewentualnie pozostawiam Wam opinię ostateczną. Tak naprawdę tutaj z całego serca nie wiem, czy Wam mogę ją polecić. Na jakiego Wam lampka, która ma problemy i wyłącza się podczas głupich, że tak powiem, krótkich testów. No nie, no nie tędy droga. Bajer fajny, jakość wykonania do dupy. Brzydko mówiąc. Jeżeli chodzi o mnie, z całego serca nie polecam. Chyba że ktoś lubi po prostu takie gadżety, kupi sobie, ale i tak ją wymieni. No to okej. Ale jeżeli chcecie mieć lampkę, która naprawdę wam będzie świeciła, będzie działała wam, że tak powiem, w każdych warunkach, no to nie, nie ten model. Wszystko z mojej strony. Jeżeli pojawią się komentarze, ja jestem do waszej dyspozycji. Do zobaczenia w następnych filmach. Pozdrawiam Was. Cześć!